Siema, witam w dzisiejszym odcinku u Johansena. Proszę bardzo, siemano.
To ja.
Robimy próbny przejazd w lekkim wietrze. Lekko wieje, widzowie. Ale zobaczymy, jak to będzie. O kurde, a przeleciane. Lecimy dalej. Jest git. Jest git. Dobra. Było spoko, dobry dzionek dzisiaj. Dobra, tele, teraz lecimy pump track.
Ale przybliż?
Nie. Dobra, lecimy pump track. Trochę skręciło bagno, omijamy ładnie. Banda, nosebonk, sztuczka i trawnik. Dobra widzowie, teraz lecimy trochę lasu. Tak się przedstawia rowerek. Nie wiem, czy widać, chyba tak. Bardzo ładnie złożony aktualnie. Będą ulepszenia, ale na razie jest super. Lecimy. Dobra widzowie, teraz bierzemy inny rozpęd, bo tam za bardzo trzepało. A jesteśmy na dircie, więc musi być mniej więcej gładko. O kurde! O, przeleciałem. No ale dobra, jedziemy dalej. Lekki hamulec. O tak, było super. Ue. Lecimy. Nice, siadło. Lecimy dalej. Ue, krzywo. Juhu. Dobra, widzowie, teraz lecimy drewnianego dropika, takiego rekreacyjnego. Banda, o, która jest niebezpieczna. No, złąk do manuala. Pięknie siadło. Jedziemy dalej. Popeczka. Myk. Tu do prawej, do lewej. Banda, banda. Tu mamy sharkfina. Cyk. Kolejny. Tu mamy stolik. Banda. Kolejny sharkfin. Tu lądujemy do manuala, niezbyt. Ale dobra, było git. Dobry dzionek dzisiaj. Ech.
Dobra widzowie, kończymy dzisiejszy odcinek. Zawijamy już, pakujemy się. Nie? Tak.
Tak.
Pakujemy się. Sharkfin tam u góry był dzisiaj latany. Tu było latane, wszystko, wszystko było latane. I zaraz Nie wiem, chciałem to zrymować, ale już nic nie rymuję, bo się zaraz jak y, Dawid Godziek schamuje.